Podczas jazdy polonezem, jak się otworzy szyby, to strasznie czuć paliwo. A na razie nie będę tego wyciągał, ale tam jest taki plastikowa puszka, e, jakiś filtr paliwa, nie wiem jak to tam nazwać, filtr oparów, coś takiego. Podobno z tego może być taki zapach paliwa, ale to już zostało zdemontowane, no więc nie zostaje mi nic innego jak wyjąć po prostu zbiornik z paliwem. Wygląda na to, że trzeba odkręcić te śruby. Dwie. A dalej się zobaczy. Udało się. Ale następnym razem po prostu zainwestuję w jakiś wąż z pompką, bo smak paliwa w ustach i w nosie, no to nie jest coś najlepszego i najprzyjemniejszego. Dobra, w miarę się tu udało zdjąć te dwa, nie wiem, pasy, obejmy. No i teraz jeszcze kilka tutaj różnych węży i tak dalej. No i może się uda dostać i zobaczyć, o co tu chodzi. Cały czas czuć to paliwo, więc mam nadzieję, że to nie będzie jakiś problem to znaleźć, ale widać, że tych węży tu idzie całe mnóstwo. No i tak to wygląda. No jeszcze kilka węży zdejmę i powinno się udać dobrać do tego baku. Udało się to prawie wszystko odkręcić. To paliwo musi to wyciec, nie ma innej opcji. Niestety. Troszkę go zmarnujemy. No dobra, udało się wyjąć. Ja tutaj podejrzewam, że ten bak po prostu przegnił. <laughs> Już tu nie ma jakiegoś konkretnego, tu, tu trzeba uważać przy tym. Nie wiem co to jest, ale, ale to zepsułem, urwałem tutaj ten plastik przy ściąganiu węża. Także trzeba być delikatnym. Tak dla potomnych tutaj idzie, nie wiem, jakaś masa może zapewne. Aha, tutaj idzie. Tutaj idzie masa. Ten wężyk idzie tutaj. To gdzieś tu się łączy. Dobra, z tą kostką, która gdzieś tu wychodzi stąd, z bagażnika, łączy się z tym. I tutaj mamy dwa kabelki. Nie, przepraszam, o to mi chodziło. Ten jest podpisany jako B, czyli tu gdzieś wchodzi bliżej. Ten też będzie gdzieś w tej lokalizacji dalej, zaraz obok tego, co mówiłem, że teoretycznie to jest masa. No a jeszcze tutaj te dwa węże. No to tyle, jeżeli chodzi o opis tego baku. A mi się wydaje, że tutaj po prostu korozja go żarła, on tak wygląda na taki jakby cały czas mokry, tej korozji jest dużo, ja go oczywiście wyczyszczę, ale, ale podejrzewam, że to po prostu to paliwo się przesączało gdzieś tutaj w tym miejscu. Bo generalnie wszędzie był suchy, a tylko tutaj, tak mniej więcej w tym miejscu był. No zresztą widać, że taki jakiś mokry.
Okej, tak to wygląda. Tutaj widać, że ten bak jest w jakimś ocynku i ta korozja to raczej tak... Hmm. Jest jakiś to nalot z góry. Spróbuję wyciągnąć ten plastik i jeszcze to odkręcić. No i teraz nie wiem, czy te uszczelki, wymiana uszczelek coś pomoże, czy... Uszczelka to nie jest w złym stanie. Co prawda tu pełno korozji, ale sama uszczelka nie jest taka zła. Podobno te zbiorniki paliwa nie są pokryte jakąś za dobrą farbą zabezpieczającą. Jest to jakaś taka farba transportowa, czy jak to tam nazwać. No i warto to pokryć czymś jeszcze, jakimś tam farbą zabezpieczającą. Ja kupiłem Bitex, więc będę to teraz malował Bitexem. Eee, plus te dwie uszczelki. Razem wyszło po zniżce czterysta pięćdziesiąt złotych. Przy okazji sprzedawca został moim darczyńcą na Złombol, więc podam gdzieś link w opisie tego filmu. Więc zapraszam do zakupów u tego sprzedawcy. Zawsze można coś wynegocjować. A, jeszcze ważne, um, jest on z Legionowa, więc zawsze można tam podjechać i odebrać osobiście. A, i jeszcze jedna ważna rzecz. Od czasu do czasu też bywa w Warszawie, raz na tydzień, więc może uda się odebrać bez problemu w Warszawie. Właśnie robię jazdę testową po wymianie zbiornika paliwa. No i wydaje się, że jest ok. Szyby otwarte. No właśnie przy otwartych szybach najbardziej było czuć to paliwo. W zasadzie tylko wtedy. Eee, a teraz nie czuć nic, także wydaje mi się, że udało się i jest ok. Mam nadzieję, że tak zostanie. Bak paliwa jest tak pełny w trzech czwartych. Myślę, że spokojnie weszło około dwudziestu pięciu litrów paliwa, więc no chyba gdyby coś miało wyjść, to pewnie by wyszło. Więc liczę, że będzie ok.